Jest to silnik, który ma bardzo duży potencjał do tuningu. Seryjnie ten motor ma sto osiemdziesiąt koni i dwieście pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego i samym tylko oprogramowaniem E C U możemy podnieść tą moc do jakichś dwustu dwudziestu, dwustu czterdziestu koni i trzystu pięćdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego bez żadnych zmian technicznych. Jeżeli troszeczkę zmodernizujemy ten silnik, jeżeli przerobimy dolot, to możemy uzyskać już ponad dwieście pięćdziesiąt koni, a jeżeli jeszcze wymienimy turbosprężarkę, bo to jest jakby najsłabszy element w tym silniku, nie najsłabszy, bo się psuje, natomiast element, który powoduje limit mocy w tym motorze, ten limit wynosi około trzysta koni, a więc jeżeli zastosujemy większą turbosprężarkę od silnika dwa zero T S I, to wtedy otwiera nam się szerokie pole do trzystu koni wzwyż.